Tyle trzeba wyłamać.
Chodź tutaj, do mnie. Tequila. Tequila. Chodź tutaj. Chodź. Chodź do mnie. Do mnie chodź tutaj.
Krzysiu, przyszłeś za trzy górki? Przyszłeś? Tak?
Ale ten grają, nie? Koniki polne grają.
A, śpiesz.
O, nie są takie bomby. O, nasz pies je krówka, pasie się. Je trawkę, proszę zobaczyć. Co, tequila, dobra trawa? Ha, <laughs> zobacz jak zasuwa. Nie dadzą biednemu psiakowi jeść. Aż trawę musi jeść. O, jak krowa się pasie. O.
Tequila, to po co pan kosił, boś przyszła wyżarła?
Jaka cukinia. Kwiat jak, jak obcy wygląda. To filmowany. O, jak ładnie się pasie krowka nasza. Ja już słabo filmuję w nocy szarowo. Ty już grzeczna jesteś, możesz już bez smyczy chodzić.
Chodź tutaj, chodź. Chodź tutaj, powiedziałem. Tequila. Tequila do mnie. Tequila powiedziałem chyba coś, nie? Proszę wrócić. Szybciutko. Proszę wrócić. Chodź. Te komary nawet jak zimno i, i są. Szalone w tym roku. A w tym w Lublinie mają pryskać.
Tak?
No.
No przecież to jest karygodne.
Tequila, proszę wrócić. Tequila. Wróć. Wróć. Chodź. Chodź. Chodź do pana, chodź tu. Chodź. Śliczny pies, śliczny. Słuchasz mnie się troszkę, nie? Pięknie.